Siemaneczko ludziska, jestem Szewi i dzisiaj gramy sobie w Borderlands. Wraz ze mną oczywiście jest EcoPlays i kontynuujemy sobie naszą fabułę.
Łe, łatam tą wieżyczkę.
O! Wbiłem się, pana mnie nie dotknie wieżyczka. Ups, dotknęła mnie jedna.
Czekaj.
I umrę zaraz, za parę sekund umrę.
Zniszczyłem.
Mam dwadzieścia jeden H P.
Ja nie wieżyczkę. Jedna wieżyczka u nich ma low już.
Wiem. Który to po lewej?
Ta po prawej. Tylko tarcza jej się zregenerowała.
Aha. O, dobra. Widzę tutaj. <laughs> Chodź tutaj do mnie.
Czekaj, zobacz, zobacz, zobacz. Obijam ją.
Czekaj, to po lewej bij.
Ja tą po prawej biję, bo ona już ma pół H P.
To po lewej, bo ja jej tarczę ściągnąłem. Ja ją mogę złapać łatwo, później tą drugą. Tą po lewej dawaj, bo ja im ledwo robię damage'a.
Sądzisz, że ja im dużo robię?
Dawaj.
Czekaj, bo na razie to obie fokusują mnie. Czekaj, jeszcze nie fokusują.
Gdzie ciebie? Kurde, kucnąć nie mogę na tym berserkeru.
Już fokusują, dobra.
<laughs> Czema, wieżyczki. Fokusują mnie, widzisz?
A granatem ją rzucę?
Jezu, coś mnie boli.
Tak, w ogóle tutaj leżą nasze wymiociny, które ja tutaj rzuciłem mu. Nic nie to.
<laughs> Nie ma miejsca. Chodź tutaj, wskocz. Wskocz tutaj, idioto.
Ja już jedną wieżyczkę prawie zniszczyłem.
To po prawej, tak?
Tak.
Jej.
Ona już ma bardzo low.
A to jeszcze dalej jest jakaś tam.
Walić to, że jest dalej, ale ta po prawej już jest na low.
Kurde, wiem, no hapsy też. What? Prawie nie żyję. O. Chodź tutaj do mnie. Jezu, tarczę ma znowu.
Czy nie ma?
Fuck.
Leży! Pach.
Chodź tu szybko do mnie.
No jak tam wejdę, to ci pomogę.
Wejdziesz, wejdziesz, lightem. Tam parę razy podskoczyć trzeba tylko.
Dobra, już. Tak, sobie.
Kucnij sobie i, i, i nie odwróć. I nią już będzie, i nią jeszcze łatwiej, łatwo będzie i tam jeszcze jedna dalej jest.
I rybia wujek. Jedną już zniszczyliśmy.
Wiem, i jeszcze tam jedna dalej jest, jak tam popatrzysz, tam gdzie ja strzelam teraz.
Czekaj, zaraz sobie dojrzę. Fuck.
Ta strzela słabo, ona tylko z tego bije.
Fuck, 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 fuck. Wiem, że
Ta nawet z rakiet nie bije.
dostała.
O mnie, mnie też. Podwójnie dostała.
Czekaj, bo...
Utknąłem sobie i nie mogę sobie wziąć.
Ja ją mogę bić, dopóki mi tarczy nie rozwali, nie?
Yy, lol, yy, utknąłem. Dobra już.
No ja też tu trochę to
Dobra, dostała. Dwa razy, trzy razy. Ona nawet celnąć we mnie nie może.
wiem.
No czekaj, bo mnie tu coś przyciąga, nie? Do ciebie. Zobacz.
Wiem, tam jest ten taki teren dziwny. Tutaj pewnie założę się, że nas nie powinno być, dlatego nam to tak dobrze idzie.
Dobra. Leży.
Dlatego nam to, tak dobrze to idzie, nie?
Gdzie jest? Czekaj, gdzie jest ta druga? Dobra, tam ją widzę.
Tam dalej.
Widzę już ją.
Tylko tam jest bandyta w niej. No nie, nie trzeba z tego, ze snajperki być tutaj.
Ona tarczy nie ma.
Czekaj.
Dobra, dostała, obiłem.
Czekaj. O.
<clears throat>
<laughs> Nic nie trafiłem. Chyba. Nie, trafiłem.
Wszystko za nią. O, pa. Strzela.
<laughs> Poleciało coś miałem. Dobra, tam idę.
Dobra, dawaj, po prostu wraszuję.
Ja tam idę tego bandytę zabić, bo tam bandyta na niej stoi. Dobra. Kto chce się bić?
O, przyszło za mną, lol.
<laughs> Rozwaliłem ją. Podbiegłem do niej i rozpieprzyłem po prostu.
Ej, tu kolejna gdzieś jest.
Dobra, chodź, chodź. Nie musimy się z nim bić.
Łe! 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 Głupie. Łe! Łe i łe.
Nie musimy się bić z tym.
Łe! O, co to za miejsce?
Nie wiem, ale patrzcie, patrzcie tam, patrzcie tam, gdzie ja się patrzę.
Czekaj.
Tam. Ja chcę to obczaić. <laughs> Czemu jest tego typka morda?
Tu jest samochód.
Ja się pytam, czemu to tam jest ta typka, te, tego typka morda. A, sklepy są lol.
Wiesz.
A, ammo sobie.
Dla ciebie jest ten klasman jakiś. Okej, słabe jakieś są te tarcze, powiem ci tutaj.
Yy, teraz tak, to jeszcze zakupię.
Ja też samo. Daj mi jakąś broń fajną.
Dałem ci tam dwie moje bronie.
O jest, jakieś gówna mi dałeś.
Cztery.
Którego nie strzela...
Cztery.
Z którego nie strzelałeś.
Ja strzelam z jednej.
No właśnie.
No jedną mam.
Daj mi ją. <laughs>
Może jeszcze wrytki do tego.
No, to też. Ten, z K F C najlepiej, bo z McDonalda nie lubię.
K F C, the best of best.
No, ja lubię K F C, a McDonalda nie. Tak samo nie lubię tego. E, lubię Logitecha strasznie, a nie lubię ten.
Czekaj.
E, Razera.
Razera. No.
Ja bym strasznie chciał ten e, Spark, tą e, Logitecha, e, tą klawiaturę. Widziałeś ją?
Oj, czekaj, rajdy. Jak... Nie, nie.
Człowieku, zarąbista klawiatura.
Second win.
Pomoc.
No, a mógłbyś teraz jej wziąć, to wtedy byśmy... Coś ci dropło, ej.
Wziąłem go. Jakieś gówno chyba. <laughs> Chyba nawet nie sprawdziłem jakieś gówno. Ja sprawdziłem coś jakieś gówno. trzydzieści sześć damage mam lepsze.
Ja wezmę, bo cztery tysiące.
Ja mam lepsze. Ja mam mniej miejsca w jakimś punktu i nic nie sprzedałem, bo jestem głupi.
Fuck you, ta skrzynia moja!
Nie, zostaw ją. Nie, nic nie zabieraj na początku, dobra?
To ty też, nie? To ty też.
Teraz robimy tak, że nic nie zabieramy na samym początku.
To jest tak, dla syrenki i jakiś ten.
Sweet! Wasn't expecting that.
Pistolet, tak? Czy S M G? Czekaj, zobacz tego S M G.
Jo. Szybki jest?
Jest wolniejszy, ale więcej damage'a ma.
Tą syrenkę to sobie wezmę ja.
Weź tego S M G mi przytrzymaj, jakbyś miał miejsce.
Spoko.
Tylko go nie sprzedaj.
No właśnie teraz tak. Yy, mam... Dobra, nie sprzedam go.
Yy, no, dawaj, spadamy w dół.
Tu jest na dole sklep, nie? Tu jest na dole sklep. Tu jest na dole sklep, a ja muszę do sklepu.
<laughs> Ja właśnie na niego spadłem prawie. Ja posprzedam rzeczy, których nie potrzebuję, czyli to, to, e, czterysta czternaście jakąś mam to mnie.
Mm. To jest tak, to jest... Ten, jaki on był? To był taki trucio, z trucizną, tak?
E, no.
Dobra.
Tak.
Sprzedaję, sprzedaję, sprzedaję.
Kurde, czemu ja tej tar-, nie, chcesz tarczę czterysta dwadzieścia?
Yy, no, możesz dać.
A masz, tylko jej nie sprzedawaj, załóż sobie ją.
Gdzie on jest?
Tu.
Zarobić to, ja biorę.
Gorsza od mojej. <laughs> Eee, bo ja mam pięć więcej. Pięć więcej.
Ja to mam jakąś słabą. Strasznie. Miałem.
Nie miałeś strasznie słaby, bo miałeś star-,
Nie, bo mogłem sobie wymienić, wiesz, ale nie wymieniłem, bo na dwudziesty piąty zdobyłem. Już mamy dwudzieste szóste, tak w ogóle. Ile masz? Aha, no dobra. Gdzie idziemy teraz?
Ja ci, ja ci dałem ten, ja ci dałem dos-, swoją starszą, dosyć dobrą.
Dobra, jest to.
Ta, ta teraz jest właśnie nie.
Ale mógłbyś tutaj zeksplorować, bo tu mogą być jakieś skrzynie z bronią.
Zeksplorowaliśmy to już przecież przed chwilą.
Ale tu z prawej strony jest jeszcze jedno.
No i co z tego?
Tu coś? Gówno, nic nie ma. Kim już się bijesz?
Jakaś kurde, nie wiem, jakiś gównem. Pozabijam to z tego.
Z jakim, z jakimś gównem zaraz mnie.
Ty właśnie tak robisz. Z, z czym się bije?
Bo mi tego gówna...
Z jakieś gó-, jakieś gówno, nie? Nie żyjesz.
Bo mi tego gówna zazwyczaj wychodzi z dziesięć.
No właśnie mi też.
Lol, co to jest? Dobra, bij się z tym sam. Ja hajs biorę.
Dobra. Czekaj, tylko wezmę coś na... O! Wysokie...
osiemset pięćdziesiąt.
Wezmę coś wyso-, większego kalibra.
Bazuka.
I tak temu gówno zadaję z bazuki. Weź mnie odrodź.
Pomóc ci?
No. Odrodź mnie.
Gdzie on jest? Bada. A, on tak w miejscu skacze.
No.
trzy tysiące expa. U, coś drop dropło?
Jakieś gówno. Nawet się nie świeciło. <laughs>
Okej.
Co my tak daleko mamy iść dosyć?
Ja nawet nie wiem, gdzie my mamy iść, ja po prostu idę.
Okay.
Dosyć daleko mamy iść.
Pomożesz mi? Pomożesz mi? Bo ten z tymi dużymi to się ciężko bije.
No. No, czekaj, ja już lecę. Tylko... O, dobra, jest git, bo...
Śmieć się obrócił. trzy tysiące sześćset expa. Lol, co tu nagle tak się exp leci? Też dostajesz...
Po dwudziestej szóstej już.
Też po trzy ka dostajesz z połowy tych mobów?
Ile masz? Trzy, trzy tego, tak?
Ja mam cztery kreski.
A, masz więcej niż ja. Dobra, za jakiś czas się wyrówna i tak pewnie.
No. Boże, jeszcze jakiś spider tu przyszedł. Lol, weź z nim.
To tysiąc dni człowieku leci mi.
Właśnie mówię. Mi po tysiąc dwieście dni.
Czemu tobie...
Po dwa czterysta, lol.
To człowiek, ej.
Bo ja mam dwadzieścia cztery procent więcej expa.
Daj mi to!
No.
Weź mnie odwróć, idioto. Zabijesz mi mojego i... I ja nie odrodzisz. Ostatnio tak samo było.
Tak jak spróbuję ze snajperki.
O, teraz by miał ten... Yy, szans, żeby gościa z mele zstunować tak. Wow.
Jak z mele zestunować?
Tak jakby, zostaw go.
Lol, ja z nich po pięćset expa dostaję.
O.
No co mamy znaleźć? Coś takiego?
To.
Lol, serio?
No.
Tutaj, na tym terenie, tak?
No, chyba. Tak. Na tym terenie. Ja już drugie znalazłem.
No ja się biję.
To od ciebie ja będę szukał.
Spoko, ja ci tu czyszczę.
What? Zacząłem się tu.
Kurde, shot. Co mnie w plecy bijesz, lol?
Ups, zabili mnie.
Masz tam kogoś?
Nie, wcale. Jest tu ich pięćdziesiąt milionów wcale.
Nie no, siedemdziesiąt.
Ej, ja nie mam.
Dobra, użyję berserka po prostu. Będzie git.
Dobra, to ty używaj berserkerka.
Jakbym mógł spaść tym bardzo driver. Jezu, bada z psychu jeszcze tarczę miał, lol.
Mamo!
Ej, pomożesz mi?
Czy pomożesz mi?
Dobra, nie, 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 nie. O, fuck.
Słaba sytuacja.
Podnieś.
Proszę.
Dobra.
Sekunda!
Podniosłem się, lol.
Sekunda! Człowieku, żeś mi z pewnie mojego już na sam koniec. Sekundę i bym się odrodził.
O.
Bo ja nic nie widzę, człowieku, gdybym widział chociaż ich.
No, co jest, ja mu w głowę strzelam i nie dostaję. Śmieć.
Gdybym ja chociaż ich widział, Jezu, dwa tysiące pięćset exp za kogoś.
pięćset dostałeś?
Lol. dwa tysiące pięćset.
Ja dwa tysiące czterysta, lol.
No, bo ja trochę więcej będę, bo ja ten mam mniej chyba. Nie wiem, dokładnie. Ale dużo, dużo nam levela idzie, powiem ci.
Mm, tutaj ładnie level leci.
No, jest git. <laughs> Level leci, jest git.
Kurde, te psycholek kupię małe, one tak denerwują.
No.
W ogóle te psychole duże i małe, to one głowy nie mają.
<laughs> Mają tylko jakąś dziwną. C S nikt nie ma głowy za to.
<laughs>
<laughs> No co? Strzelasz po głowie, walisz w nogę, nie?
To jak tak masz, to fajnie.
No.
Co jest? Moje ammo!
Nie wiem, że wiem, że mnie chyba z trzech psycho bo goni.
Ja...
Przed chwilą pięciu.
Ja nie wiem, w dupie mam ilu cię goni, ja need ammo.
Przed chwilą pięciu mnie goniło. Weź sobie towarek rozstaw.
No właśnie przed chwilką rozstawiłem, ale się skończył.
No to jeszcze raz.
No za chwilę właśnie będę mógł.
Co za problem? Albo idź szybko na ten, do sklepów.
Nie będę biegł teraz do sklepu. Daleko mam. Wieżyczkę zostawię i postoję przy niej.
No.
Uuu, tu, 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 tu,
Nie wiem, jak to clearuję trochę. Fuck.
No właśnie widzę.
Ehe.
Ile ci do levela brakuje, bo mi trzy kreski?
Mi cztery ich. Faktycznie. Co żeś ty z tym levelem tak wybił nagle?
Nie wiem.
A, ominąłeś żarty.
Co?
Ominąłeś jedno.
Co? A, ja już teraz tego nawet nie patrzę nawet.
Granaciki sześćdziesiąt trzy.
Teraz się tu leję, nie patrzę na to, czy to znalazłem, czy nie.
Ja sobie znalazłem granaciki sześćdziesiąt trzy. Aha, ja wyrzuciłem. Gratulacje.
Fajnie było, jakbym był nie, ten, nieśmiertelny na berserkeru.
Bez sensu by było wtedy, bo jakbyś, jakbyśmy robili duetki, to byś miał za
Sensu. Jezu, ile tu ich jest?
tarcza czterysta siedemnaście. Teraz bym się cieszył.
E, wiesz, ile tu ich jest nagle?
Seriously?
Słuchaj ci go.
Już się palił, już by... by...
Sięgniesz Bracera? Dużego?
No, sięgam go na razie.
Dobijesz?
Jak go trafię.
<laughs> Zaraz ja jeszcze.
Ja pieprzę.
Podnieś, podnieś, podnoś.
Jaki ten...
Myślałem, że go zabiłeś, lol.
Tak, zabiłem go. Jak mi się ekran ciemni, człowieku, ja nic później nie widzę. Po, po paru sekundach nic nie widzę. Ile razy mam ci to mówić, czy...
Ja wiem.
Jest trochę taki ułomny, bym powiedział.
Jazda z nimi.
Taki ułomny.
Duży, nie bij mnie.
No nie wiem, gdzie żebym zeskoczył. Es. Następną dobrą broń, jaką znajdziesz, dajesz mi.
To... Dobra.
Następną ogólnie broń, jaką znajdziesz, to mi pokazujesz i ją mi ją dajesz.
W sklepie też?
Też.
Jak będziesz za biedny na nią? Fuck, to chodź tu, leszczu!
To mi ją kupujesz.
Leszczu! Giń! Zginął.
To mi ją wtedy kupujesz, ty.
Skrzynia z bronią!
No i mi ten, mi.
Tam jest Brazier. To tutaj. Dla Huntera jakieś gówno. Ja W P dwieście osiemdziesiąt dwa.
Dajesz mi.
To jest to. Ja w tak nie strzelam, mam swoją. tysiąc dwieście.
What? Półtorej kreski i będę miał level.
Czekaj, ile ma?
Mało. Słaba.
Jest lepsza ode mnie, mojej. Biorę.
Serio?
No.
Lol. Myślałem, że to masz taką kozacką przy sobie.
dwieście pięćdziesiąt pięć mam, jakieś gówno miałem.
Ja nie mam wcale, więc nie narzekam. Nie psuj mi go, proszę cię. Ja tam nie mam. Podniesiesz?
Tam jest jakiś typek.
No nie sięgam, mam tutaj przede mną tą blachę. Podnieśmy.
No zaraz mnie zabiję.
Dlatego po głowie sięgałem.
Zabijesz go? Lol.
Nie.
Ej, tu masz... Ej, tu jest jakiś karabinek. No, jakiś słaby.
Statuetka, hajsy.
Nie wiem, pozbierał dużo tego, ale nie mam tam miejsca.
Ja potrzebuję amunicji.
Czekaj.
Tak.
Słyszę, że ten berserker się skończył. Szkoda, że go wyłączyć nie mogę.
Nie możesz?
Nope.
Ale lipa.
Co nie?
Yy, brakuje mi jednej kreski do levela.
Wow. Szkoda, że to wali ten seriami.
O.
Co jest?
Szkoda, że to wali seriami, bo jest bardzo fajne. Czyli Fire Rate trzynaście ma, nie? osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt siedem i pół accuracy i siedemdziesiąt trzy damage.
Ej, tu masz, ej, zobacz, jaki zarąbisty.
Też. Nie biorę tej.
Bierz go!
Ja tego nie biorę, jak jest ten. Tu jest jeszcze lepszy.
A to jest seryjny.
No.
Ja se go wezmę, ty.
Ja seryjnego gówna nie biorę.
To coś też wezmę.
No bierz to, nie? Ja,
No stary, po siedem tysięcy, no to sprzedam, nie?
ja mam miejsce.
O, amunicja.
E, mamy więcej tego znaleźć.
Właśnie wiem, czekaj, bo ja muszę te działko rzucić i posiedzieć.
Dwa. Tylko dwa więcej. Pewnie, że się ominął.
To poszukaj chwilę, bo ja muszę sobie amunicję zregenerować. Przy okazji zobaczę, co to jest.
Jakiś S M G czterdzieści trzy. Aha, to ten twój. Tego S M G-ka chcesz w końcu, czy go nie chcesz?
E, zostaw go na razie.
Bo już nie wiem sam.
Dobra.
Kurde, tak przez połowę ekranu mam taki pasek, człowieku, e, tego. Słońca.
Lol, aż tu polecieliśmy?
No.
No to fajnie. <laughs> Misja jest obok gdzieś tam nas. Fuck.
Ono to jest mniej więcej w tym terenie. Ogólnie. Na całym tym terenie. Jeszcze dwie takie musi znaleźć. Musimy.
Właśnie szukam. Widzę chyba jedno. Nie, to jakaś broń.
Nie.
Słaba. Też słaba.
Słabe gówno. Mówisz? Szajtan, gdzie to jest? Jakieś gówniane puszki z mięsem. Musi szuk-, musimy szukać.
E. Żebyśmy jedzenia musieli szukać, nie? W grze, w której się nic nie je.
Znowu. No bo my nie musimy, nie? Tylko słabi jedzą.
That is... No właśnie.
<laughs>
Czekaj, da się do tej chałupki wejść? Nie da się. O, mam jedno.
Nie. Masz? Dobra.
I ostatnie. Nad tobą było tutaj.
Hmm, to ja nie widziałem. To szukaj tu gdzieś na chałupce pewnie będzie.
Fuck, spadłem.
Słaby jesteś.
Hmm.
A tutaj już nie mogę wejść.
Czekaj, tu może na górze. O, ammo tu będzie. Daj, skrzynia z ammo. Fuck, nic dla mnie.
Eee, a?
Hmm. Może tu gdzieś wcześniej.
O kusia, zaciąłem się prawie. Ale wcześniej wątpię. Pewnie jest gdzieś tu na dachu.
Czekaj, jakaś broń. Ale seryjna, Boże.
Nie świeć się.
A ile kosztuje? To może sprzedam. Pięć tysięcy. Biorę.
Tak. Ile ty masz taki sam ekwipunek jak ja? Nie da się chyba większego kupić, nie?
Mhm.
Się da.
Znaczy pewnie się gdzieś da, ale my pewnie jesteśmy debilami i nie umiemy. Znalazłem!
Nice.
Mówiłem, że gdzieś wcześniej.
I teraz tak, yy, czekaj, dobra. Eee, czekaj, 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 gdzie my jesteśmy teraz?
W dupie.
Tu?
Boże, mamy iść na drugą stronę mapy.
Ale czekaj, bo to, to tu musimy iść. Tu musimy iść. Tada! Żeby tego questa oddać, a my żeby jeszcze jednego zrobić.
To już myślę.
Który ma... E, ile?
Tak.
sześć tysięcy expa, i, nie?
Ja to ją, ją robię stąd.
To nas cepaj. A tak w, tak w ogóle to trzymajcie się, komentujcie i siema.
Chociaż teraz ja się przebiegnę.
Yo.